Witam Was serdecznie z mojego rodzinnego miasta, czyli z Lubina. Chociaż dzisiaj zamiast hej powinnam powiedzieć niech żyje nam górniczy stan, bo to jest bardzo ważne święto, dzisiaj Barbórka.
Tu wpadłam sobie akurat na drwala, ja lubię tego z kurczakiem, próbowałam tego z wołowiną, ale niestety musiałam wyrzucić tego kotleta z wołowiną, bo mi nie smakował totalnie. I patrzyłam też, jaki prezent wybrać dla mojej przyjaciółki na święta, ale jeszcze nic nie wybrałam, natomiast następnie jeszcze uraczyłam się kofolą. Dajcie znać, czy ktoś lubi z Was.
Z zakupów. Pokażę Wam, co kupiłam. Powiem Wam, że pojechałam chyba 9:45 autobusem do miasta. Chwilę po 10 byłam już w mieście. Chciałam sobie jakieś może zakupy zrobić, jakieś spodnie kupić, pooglądać jakieś ciuchy, ale powiem Wam, że to nie dla mnie. Ostatecznie chodząc po tych sklepach i była godzina 10, chwilę po 10. Po 12 już miałam autobus i powiem Wam, że no może nie było wielkiego tłumu, ale było i tak dość sporo ludzi. I stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, zwłaszcza zakupy w takich sieciówkach odzieżowych, to jest dla mnie koszmar. I stwierdziłam, że chyba wszystkie zakupy, jakie zrobię, oprócz takich spożywczych i takich tutaj u mnie w Dino, na święta jakieś prezenty czy coś, to jednak kupię przez internet. Powiem Wam, że dostałam też ostatnio w pracy, <clears throat> można powiedzieć, bona do Pandory. Odebrałam dzisiaj z paczkomatu, to jako pierwsze sobie otworzymy. Jak wiecie lub nie, ja mam już bransoletkę z Pandory. No i oczywiście zbieram do niej charmsy. I miałam sobie wybrać charmsy, jakie chcę, i wybrałam sobie dwa, bo udało mi się, powiem Wam, że udało mi się dostać to na promocję na Black Friday. Powinny być tutaj dwa charmsy. I są dwa charmsy, ale w jednym pudełeczku. Myślałam, że będą osobno zapakowane. Nie przeszkadza mi to w zupełności. I ten pierwszy to jest taka koniczynka. Wstawię Wam może tutaj zdjęcie. Ja bardzo lubię koniczyny. Czterolistne, trójlistne. Uwielbiam. Kojarzy mi się z Irlandią bardzo, a ja uwielbiam ten kraj. I wzięłam sobie też śnieżynkę. O. Taka wygląda, bo ja też lubię zimę, lubię jeździć na łyżwach. Też teraz będzie kojarzyć mi się z pracą, ale generalnie lubię właśnie Pandorę za to, że każdy ten charms oznacza jakieś takie wydarzenia z życia, wiecie. Ktoś inny, na TikToku są często takie właśnie, że ktoś widzi tylko bransoletkę, a ja widzę jakieś tam wspomnienia.
Wzięłam sobie swoją Pandorę. Dajcie znać w ogóle, jeśli macie, to czy macie coś takiego, żeby to nie spadało za każdym razem, jak się ją otwiera, bo to niestety jest strasznie denerwujące. No i na przykład mam tutaj takie serduszko, to dostałam od mamy mojej na święta i kojarzy mi się z moją mamą. To sobie kupiłam w Gdańsku, misia z bursztynem. Co prawda nie kupiłam tego w oficjalnym sklepie Pandory, ale to jest srebro i bursztyn z jakiegoś tam innego sklepu. Tutaj mam żaglówkę, bo ja lubię ogólnie pływać żaglówkami, motorówkami. Lubię. I następnie mam teraz coś, co będę miała następne i jeszcze nie wiem, jak to poukładam. Powiem Wam, że ten miś jest dość ciężki i nie wiem, czy nie będę go ściągać raz na jakiś czas. Na razie wszystko sobie tutaj zawieszę. Podoba mi się ta śnieżynka, powiem Wam. Jutro idę na paznokcie. Nie wiem, czy to będzie już w tym vlogu, czy w jutrzejszym. Zobaczę. Tak wygląda. Podoba mi się, ładna jest. I mam jeszcze koniczynkę na szczęście. Będzie mi się kojarzyła z moją pracą. Jedynie z czego się boję, to to, że to kiedyś zgubię, ale mam nadzieję, że nigdy się tak nie stanie. No i mam jeszcze koniczynkę. Tak o wygląda. O. Już mam trochę odrost na paznokciach. Może zrobię jakieś zdjęcie, to wam wstawię. Dajcie w ogóle znać, jeśli macie właśnie bransoletki z Pandory, czy jesteście z nich zadowolone, bo wiem, że różne są opinie o niej. No i teraz tak to wygląda. Ale tego misia nie wiem, czy nie ściągnę właśnie, bo on jest dość ciężki. Przez co też fajnie mi się ta bransoletka trochę rozciągnęła. Teraz jest taka idealna, ale boję się, że jak będę nosić tego misia cały czas, to już będzie dla mnie za luźna. Ściągnęłam tego misia i aktualnie ta bransoletka prezentuje się tak. No, mi się podoba. Następnie chciałam Wam pokazać ostatnio błyszczyk, który sobie kupiłam. Jest to błyszczyk z Yoko. Kupiłam go w Biedronce, jakoś tak mnie zainteresował. Jest to odcień, już Wam mówię, 04. I to jest taki błyszczyk, on ma taki kształt serduszka i go się tak wyciska. Ja go mam też teraz na ustach, tylko już trochę zjedzony, ale jest taki bardzo, bardzo przyjemny, tylko musicie uważać, żeby nie dostał ciepła, bo jest bardzo taki, jak dostanie ciepła, to myślę, że się rozleje, więc trzeba na niego uważać. Ale jak on stoi tak w domu i nikt go nie rusza, wiecie, w jakimś chłodnym miejscu, to jest super, bardzo go lubię używać, ten kolor też mi się podoba. W ogóle tutaj mam taką wodę i to jest kubek, który dostałam od dentystki, z którą kiedyś pracowałam, z Paryża mi go przywiozła.
Jest dość taki no jak dla nastolatki bardziej niż <laughs> dla mnie w tym wieku, ale pracowałam z nią, jak miałam 19 lat. Od 19 do 21 lat pracowałam z nią 2 lata, chyba z hakiem jakoś tak. Następnie, co kupiłam jeszcze w Dino? Kupiłam goździki. Już tyle razy szłam po te goździki i tych goździków nie było. Raz zobaczyłam, nie kupiłam, potem chciałam kupić i prawie codziennie byłam w tym Dino po te goździki, zobaczyć, czy są. Nie było. W końcu znalazłam i wzięłam takie. Dwie wzięłam do siebie do pokoju. Takie, jeszcze nie wiem, wzięłam dwa białe i jedne różowe. I sobie, jak Wam mówiłam w ostatnim filmie, sobie pomieszam te różowe z tym białym i wstawię sobie chyba to do tego wazonu, wyciągnę tutaj to i dam czegoś innego, bo nie mam takiego aż, żeby to pasowało wszystko tam. Natomiast właśnie wziąłam sobie różowe do siebie do pokoju i wzięłam dwa białe. Jedne są do mojego taty na cmentarz, bo mój tato też właśnie był górnikiem. Ja pochodzę z górniczej rodziny i dziś mam zamiar mu to zanieść. Pewnie długo to nie postoi, ale no, liczy się gest. Ważne, że jest. Następnie wzięłam też jedną babeczkę, jeszcze jedną, bo mi się tak podobały, że wzięłam w to jeszcze jedną. Nawet pani kasjerka, która do wszystkich <laughs> mówi niunia i też jest przechrzczona na niunię, też powiedziała, że jej się podobają te babeczki. Mascarpone, bo ostatnio lubię jeść mascarpone, może w dość nietypowej formie. Lubię mascarpone sobie, ten niski chleb, indeks glikemiczny, który Wam pokazywałam wcześniej. Mascarpone i na przykład filet maślany, szynkę z kurczaka. Lubię bardzo. Następnie pokażę Wam jeszcze, co kupiłam na zakupach. Byłam w Dealzie, więc wzięłam na zapas trochę tego, już może na Sylwestr, czy na cokolwiek. Ja nie jem ostatnio aż tak dużo chrupków, ale wzięłam, bo rzadko można w ogóle je spotkać, a ja uwielbiam chrupki o smaku octu. I tutaj mamy Walkersy, czyli odpowiedniki polskie Lay'sów o smaku octu i soli. Tutaj krewetkowe. I wzięłam jeszcze, szczerze nigdzie oprócz Dealza teraz nie widziałam tych chrupków, a to są jedne z moich ulubionych, czyli oczywiście sól i ocet. Kiedyś je próbowałam w Irlandii i bardzo, bardzo mi posmakowały. Mam paragon tutaj z Dealza właśnie. Ale w Dealzie chyba tylko jedzenie kupowałam, nic szczególnego tam nie kupiłam. Następnie wzięłam sobie w Biedronce takie skarpety. Takie świąteczne, żeby po domu sobie, jak będzie mi zimno, założyć sobie na nogi. Wzięłam sobie też kosmetyczkę taką z Grincha, bo była na przecenie. W Sinsayu szczerze, nawet nie wiem, ile za nią zapłaciłam. Nie wiem, czy nie była na przecenie. Na 15,99 jest tutaj, ale chyba była na przecenie. Tak wygląda. Spoko.
I ujęciem z kotkiem zakończę ten vlogmas, bo byłoby trochę to nudno oglądać cały czas zakupy. Ona, jak widać, niekoniecznie lubi się przytulać. Jak sama chce, to przychodzi, ale jak ja ją biorę, to niekoniecznie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego filmu. Pa!